Kolejny Mercedes SL. Ten Mercedes to już klasyk się robi, coraz po prostu mniej części do tego auta. W związku z tym ratujemy nawet takie jak ten, gdzie nie ma uchwytów. W środku jest coś oberwane, lata, także pewnie w wyniku kolizji uszkodziły się uchwyty montażowe, jak i wnętrze. No i sami widzicie, jak wygląda klosz, żółty, matowy. Na aucie na pewno mało estetycznie to wygląda. No i nie wiem, czy widzicie, Anglik. Już powiem, jak to poznać. Jak tutaj patrzymy w tą dziurę, gdzie się montuje żarówka, tak, czyli patrzymy w gniazdo osadzenia żarówki, to między tym lustrem a samym szkłem soczewki jest przesłona. Widzimy taką tam blaszkę, taką ściankę na dole. I teraz, jeżeli ta ścianka jest z prawej strony niżej, to jest to lampa do ruchu lewostronnego, czyli na przykład Wielka Brytania. Jeżeli ten uskok byłby z lewej strony niżej, no to jest to lampa do ruchu prawostronnego, czyli tutaj nasza europejska. Także czeka nas kilka zadań z tą lampą, bo musimy też zrobić z tego Europę. Lampa rozklejona. Ten żółty, matowy klosz jest oddzielony od obudowy. I o ile jest na tyle żółty, że wiele rzeczy nie widać, o tyle jak się go wyjęło już z lampy i się spojrzy pod odpowiednim kątem, no to widać, że ten klosz jest cały w takich mikropęknięciach. I teraz, jeżeli go spolerujemy, odnowimy, no to ta żółta powłoka, która jest na tym kloszu, zniknie i będzie idealnie przejrzysty i wtedy jeszcze bardziej będzie widać te mikropęknięcia. I teraz cała sztuka polega na tym, Cała sztuka polega na tym, żeby te mikropęknięcia też zniwelować. No ja widzę je gołym okiem, a telefonem nie mogę złapać ostrości na tyle, żeby wam pokazać, o co tutaj chodzi. Więc może jak go troszeczkę spoleruję, to wtedy jeszcze raz postaram się wam pokazać, co mam na myśli i jak to usunąć. O, teraz coś tutaj widać. W końcu cała lampa jest w częściach. Tutaj jest projektor wymontowany Bixenon. Bixenon, czyli pełni dwie funkcje, czyli krótkie i długie. Długie odpalane jest dzięki takiej ruchomej przesłonie. Tej tutaj między samym szkłem soczewki, tak, między szkłem soczewki a lustrem soczewki mamy przesłonę i ta przesłona odpowiada, tak jak wcześniej powiedziałem, za to, czy lampa jest do ruchu lewostronnego czy prawostronnego. Tu mamy lewostronny, czyli Anglik. Taką przesłonę każdą zawsze można przełączyć. Co prawda, ojcie, robimy z tego, widzicie, linię prostą. Tutaj powstaje linia prosta, to nie jest przerobione na Europę, ale zmieniając po prostu kontynent, zmieniając ruch drogowy, możemy sobie to przełączyć i wtedy nie oślepiamy pojazdów nadjeżdżających z przeciwka. Oczywiście sami nie mamy doświetlonego pobocza, ale minimalizujemy niebezpieczeństwo przez to, że nie oślepiamy pojazdów, które jadą w naszym kierunku, czyli nadjeżdżają z przeciwka. I ci kierowcy cały czas widzą prawidłowo drogę, a jeżeli ich oślepiamy, no to dobrze wiecie, że jedzie się wtedy po omacku. Czyli co? Wymieniamy przesłonę na europejską. No i tutaj już widać, że lustro soczewki jest wypalone, także te lustro nadaje się do do regeneracji, czyli do napylenia nowej powłoki aluminium. Nie będziemy tego robić, bo to długo trwa, a po to mamy już przygotowane, zregenerowane takie lustra, tak żeby takie zniszczone wymienić na zregenerowane od ręki. Dzięki temu taką naprawę lampy można zrobić w ciągu kilku godzin. Czyli <laughs> taka powtórka z tego projektora: lustro, szkiełko, czyli sama soczewka i przesłona, która jest bardzo ważna, bo odpowiada za to, że auto jest zdefiniowane jako europejskie, czy do ruchu lewostronnego. I teraz włączanie drugiego jak działa, jest elektromagnes, który przewraca tą przesłonę i nie ma żadnej dodatkowej tutaj żarówki, czy mocniej nie świeci, po prostu przewraca się przesłona i ten strumień światła jest dużo wyższy. Bo w tym momencie wydobywa się tylko połową soczewki, a tak idzie całym strumieniem.